Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg. Witamy wszystkich internautów w kolejnym odcinku naszego cyklu odpowiedzi na pytania. Za każde pytanie dziękujemy i prosimy o kolejne. Ktoś zapytał, dlaczego aniołowie zazdrościliby nam Komunii Świętej? Bo tak napisała święta siostra Faustyna w swoim dzienniczku. Komunia Święta to nie coś, to ktoś. To Chrystus. Ksiądz przed podaniem ciała Pańskiego mówi ciało Chrystusa. Nie mówi Komunia Święta. To jest Jego ciało, ale nie martwe, nie odkrojone od martwych zwłok. To On cały, żywy i prawdziwy, ukryty w tym kawałku chleba. To Jego wyjątkowa, sakramentalna obecność, realna, rzeczywista. Pan Jezus jest wśród nas. Powiedział, że mieszka przez wiarę w naszych sercach. Jest tam, gdzie gromadzimy się w Jego imię. Ale w taki wyjątkowy sposób jest obecny w Eucharystii. Żywy i zmartwychwstały tam żyje. Kiedy ustanawiał Najświętszą Ofiarę, to powiedział: bierzcie i jedzcie. Ale powiedział to do ludzi. Aniołowie nie mogą brać, a tym bardziej jeść. Jako czyste duchy mają tylko łaskę adoracji, kontemplacji. Są w obliczu Pana Boga. Czytamy w Piśmie Świętym o tym, że jest siedmiu aniołów oblicza, którzy nieustannie wpatrują się w oblicze Ojca, który jest w niebie. Aniołowie są obok nas, a Pan Bóg chce być w nas, dlatego nie stał się aniołem, ale stał się człowiekiem, przyjął ludzkie ciało i to zmartwychwstałe ciało ofiarował nam pod postacią chleba. To jest ciało moje. Dlaczego? Dlatego, że chce się z człowiekiem zjednoczyć także na sposób fizyczny. Bo Komunię Świętą przyjmujemy fizycznie. Pandemia ukazała, jakim wielkim brakiem jest Komunia Święta tylko duchowa. Jak bardzo tęskniliśmy za Eucharystią.
To zjednoczenie nie tylko człowieka z Bogiem, ale najpierw Boga z człowiekiem. On chce być w nas, wypełniać nas swoją świętością, swoim boskim życiem. Na tym bardzo zależy Panu Jezusowi. Mamy udział w Jego bóstwie, a to się dokonuje, gdy przyjmujemy komunię świętą. I dlatego aniołowie mogliby nam tego zazdrościć. Oni mogą tylko adorować, a my możemy być zjednoczonymi z Panem. Jesteśmy krewnymi Chrystusa. Jesteśmy Jego braćmi, mamy tego samego Ojca, bo mamy w sobie Jego krew. Przyjmujemy Jego zmartwychwstałe ciało, żywe ciało. Ludzie, gdy się kochają, dążą do zjednoczenia. Zjednoczenie małżonków, zjednoczenie serc, zjednoczenie fizyczne. Miłość dąży do zjednoczenia. A co dopiero, gdy mamy do czynienia z miłością Pana Boga i z miłością człowieka, to może być wielki ogień miłości. I spełnieniem tych pragnień zjednoczenia jest każda przyjęta komunia święta. I na tym polegałaby zazdrość aniołów. Dlatego zazdrościliby nam Komunii Świętej, ale nie zazdroszczą, bo znają swoje miejsce w szeregu, mówiąc kolokwialnie. My też je znamy i wiemy, jakiego zaszczytu dostąpiliśmy. Na czas radowania się z obecności Pana pod postacią chleba przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.